Zobacz. Zajączkowska ostro do Nowackiej, że odpowiedzą za zadłużenia. Doszło do szokującej kłótni.
Ja właśnie chcę zapytać o
Cały czas Unia B, B, B,
Bo nie chcemy się
Unię.
pieniędzy, czyli
zadłużać.
Ja chcę zapytać o Unię, jeżeli mogę.
tak, chcecie, żeby Polska płaciła składki, a nie brała pieniędzy. To jest wasza polityka.
I chcę zapytać pana Marka Suskiego, bo pan mówi, że macie państwo, to jest prawda, największy klub
Bekniecie za to, jak będziecie spłacać te pożyczki.
Co znaczy
parlamentarny.
O Jezu, kolokwialne
bekniemy za to?
Czy ja mogę zadać
Co znaczy
powiedzenie.
pytanie?
Pani poseł, już naprawdę.
bekniemy za to? No pani poseł mówi, że bekniemy za to, że bierzemy pieniądze z Unii Europejskiej.
Tak się mówi.
Co znaczy bekniemy za to?
Ale naprawdę
Pani mi grozi? Bekniemy? Co mi pani?
pani się słyszy?
Ja słyszę. Mówi pani do mnie, bekniemy za to, że bierzemy pieniądze z Unii Europejskiej.
Pani się słyszy? Pani nie wie, czym są
No po prostu
Dobrze,
środki z KPO?
skandal.
jeśli mogę panie prosić, bo ja nie spodziewałam się, że będzie taki konflikt tutaj między...
No ale pani redaktor, mówię o pieniądzach unijnych,
Dobrze.
Zadłużacie się i będziecie
a pani mówi, że
Ja chcę
to
bekniemy
zapytać właśnie o
spłacać.
za to.
pieniądze unijne i namawiam, żeby już był między paniami...
Szok.
Znaczy, jeśli mogę prosić o zgodę przez ostatnie 5 minut programu.
Szok.
Taki postulat jak dobrowolny ZUS, no panie pośle, przy całym szacunku, ale wasza propozycja to jest tak, jakby pan żonie obiecał, że zabierze ją na Rodos i zamiast na ciepłą wyspę zabiera ją pan na rodzinne ogródki działkowe. No przy całym szacunku, ale oszukaliście po prostu przedsiębiorców. I tak samo ze składką zdrowotną. To nie jest ta składka zdrowotna, którą proponujecie i nie taka była przed wprowadzeniem Polskiego Ładu, a tych warunków oczekiwali przedsiębiorcy. Nie tylko przedsiębiorcy, ale wszyscy ci, którzy płacą składki zdrowotne, oczekiwali tego, że ta składka będzie miała możliwość odliczenia od podatku.
Nie wiem, jak z tymi ogródkami działkowymi.